Zadanie. Oblicz obwód trójkąta równobocznego o wysokości 9. Rysujemy trójkąt równoboczny. Zaznaczamy na nim wysokość równą 9. Przy okazji zakolorowałem połowę naszego trójkąta, ponieważ w zadaniu będziemy wykorzystywać tylko jedną część trójkąta równobocznego. Zauważ, ten bok jest nieznany, to jest literka A. Lecz ten kawałek jest to połowa boku A, jest to A drugich. Korzystając z czerwonego prostokątnego trójkąta oraz stwierdzenia Pitagorasa, buduję wzór. Dodaję z kwadratami dwie przyprostokątne i równają się one przeciwprostokątnej podniesionej również do kwadratu. Widzisz? To jest wzór wynikający z tego trójkąta. Ułamek podnoszę do kwadratu, otrzymuję a kwadrat czwartych plus 9 do kwadratu 81. Wynik przepisuję. W celu likwidacji czwórki pomnożę całe równanie przez 4. Czwórka tutaj się zlikwiduje, otrzymuję a kwadrat, 81 razy 4 to jest 324, równa się 4a kwadrat. Teraz grupuję literki a kwadrat na jednej stronie. Mogę przenieść a kwadrat na stronę prawą, zmieni się strona, zmieni się znak i otrzymam 4a kwadrat minus 1a kwadrat. Po prostu z prawej strony otrzymam 3a kwadrat. Oczywiście liczbę z lewej strony przepisuję bez zmiany. Mogę takie równanie zamienić stronami. W kolejnym kroku podzielę to równanie przez 3 w celu likwidacji tej oto trójki i otrzymam, że a kwadrat równa się 108. Możesz sobie 324 podzielić na kalkulatorze albo pisemnie na 3 i otrzymamy 108. Dalej kwadrat należy zamienić na pierwiastek z liczby 108. Możemy teraz wyłączyć czynnik przed znak pierwiastka. Bierzemy liczbę podpierwiastkową 108 i dzielimy ją na liczby pierwsze, czyli rozkładamy ją na iloczyn liczb pierwszych. 108 podzielić na 2, 54, podzielić na 2, 27, 27 dzieli się na 3, to 9, 9 na 3, 3, 3 na 3, 1. Liczbę 108 mogę zastąpić iloczynem liczb pierwszych, które otrzymałem tutaj za kreską. 2 razy 2 to 4, a pierwiastek z 4 to 2. Tutaj 3 razy 3 to 9, a pierwiastek z 9 to 3. Mogę wymnożyć te liczby. 2 razy 3 to 6, a pierwiastek z 3, ten na końcu, jest przepisywany.
Celem naszego zadania jest obliczenie obwodu trójkąta równobocznego, więc musimy wziąć trzy takie literki, trzy boki trójkąta. Wymnażamy 3 razy 6 pierwiastek z 3, 3 razy 6, 18 pierwiastek z 3. Zatem obwód trójkąta równobocznego wynosi 18 pierwiastek z 3.